Jakie jest 7 najczęściej spotykanych przez nas w praktyce schematów podatkowych? Czy wiesz, że są to schematy, które nie mają nic wspólnego z unikaniem opodatkowania? Co więcej, w części są to uzgodnienia, w których w ogóle nie chodzi o osiągnięcie jakiejkolwiek korzyści podatkowej. Cześć, witam Cię w, uwaga, już 50. odcinku podcastu Dzień Dobry Podatki, w którym razem z moimi gośćmi, ekspertami podatkowymi rozmawiamy o najważniejszych problemach podatkowych. Nazywam się Michał Wilk i jestem doradcą podatkowym, partnerem w Kancelarii Prawno-Podatkowej Gardens Tax and Legal. Jestem także wykładowcą akademickim na Uniwersytecie Łódzkim. Dziś w tym, jakby nie patrzeć, jubileuszowym 50. odcinku podcastu wracamy do tematu schematów podatkowych. Niby wszyscy wiemy, że od 1 stycznia 2019 roku przepisy o MDR obowiązują, ale często nie widzimy tych schematów wokół siebie. Dziś będzie bardzo praktycznie, powiem o 7 schematach, z którymi najczęściej spotykaliśmy się w ostatnich miesiącach. Zastrzegam, że jest to wybór bardzo subiektywny. Nie wykluczam, że po przeprowadzeniu badań mogłoby się okazać, że ten ranking wyglądałby zupełnie inaczej. Ale zanim zaczniemy, jeśli temat schematów podatkowych jest dla Ciebie ważny, to chcę zaprosić Cię do wyjątkowego projektu. Wspólnie z Jakubem Wirskim stworzyliśmy, myślę, bezprecedensowe w Polsce przedsięwzięcie edukacyjne, kurs online o schematach podatkowych. To jednak nie tylko kurs w takim tradycyjnym rozumieniu. Oczywiście trzonem jest kilkadziesiąt lekcji wideo do odtworzenia w dogodnym momencie, dodatkowe materiały ułatwiające proces raportowania w praktyce, a także webinary na żywo. Chcemy jednak stworzyć coś więcej. Platformę wsparcia pomocną w opanowaniu tematu raportowania MDR. Stąd też w ramach kursu udostępniliśmy zamknięte forum dyskusyjne, które służyć ma właśnie wymianie praktycznych doświadczeń związanych ze schematami podatkowymi. Zapisy już trwają, ale kończą się niebawem, bo już w piątek 15 października o godzinie 22. Nie zwlekaj, dołącz do nas już dziś. Link do zapisów znajduje się w opisie do tego odcinka. A teraz zaczynamy. Schemat numer 1. Wypłata dywidendy. To jest taki akademicki przykład uzgodnienia, które może być schematem podatkowym, które w zdecydowanej większości wypadków, z reguły można powiedzieć, nie będzie spełniało kryterium głównej korzyści, czyli nie będzie miało nic wspólnego z unikaniem opodatkowania, czy w ogóle z osiągnięciem jakiejkolwiek korzyści podatkowej. To jest po prostu realizacja prawa wspólnika, spółki matki, chociaż nie tylko mówimy tutaj o spółkach, prawa do udziału w zyskach, do realizowania swojej inwestycji. Oczywiście można wyobrazić sobie takie uzgodnienia, w których wypłata dywidendy będzie elementem jakiejś szerszej całości, szerszego uzgodnienia, w którym to uzgodnieniu może chodzić o unikanie opodatkowania, no ale z reguły zdecydowanie nie będziemy tutaj w ogóle kojarzyli takiego uzgodnienia z osiąganiem korzyści podatkowej. Ale jak wiemy, schematy podatkowe to nie tylko kryterium głównej korzyści, to nie tylko osiąganie korzyści podatkowej, to także takie uzgodnienia, które spełniają szczególne czy inne szczególne cechy rozpoznawcze i o tych cechach będę chciał w tej chwili powiedzieć, będę chciał zwrócić na nie uwagę. Mamy taką cechę, która sprawia, że uzgodnienie jest schematem podatkowym, jeśli płatnik podatku dochodowego byłby zobowiązany do pobrania podatku przekraczającego w trakcie roku kalendarzowego kwotę 5 milionów złotych. Jeśli w odniesieniu do wypłat należności wynikających lub oczekiwanych w związku z wykonaniem uzgodnienia nie miałyby zastosowania właściwe umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania lub zwolnienie podatkowe. Czyli chodzi tutaj przede wszystkim o taką sytuację, w której wypłacamy na przykład dywidendę, stąd też powołanie tego rodzaju płatności. Wypłacamy dywidendę za granicę i nie pobieramy podatku albo pobieramy podatek w obniżonej stawce ze względu na umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania. No a gdyby tych umów nie było, wypłacalibyśmy na przykład taką dywidendę do państwa, z którym Polska nie ma podpisanej umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, no to należałoby pobrać ten podatek i w roku kalendarzowym ten podatek przekroczyłby kwotę 5 milionów złotych. I już spełnienie tych przesłanek powoduje obowiązek raportowania schematu podatkowego. Pytanie, czy koniecznie ta wypłata musi nastąpić za granicę. Zwracam uwagę, że przepis czy ta cecha odnosi się do wypłaty kwoty 5 milionów złotych, czy wypłaty świadczenia, z tytułu którego powstałoby zobowiązanie podatkowe w kwocie 5 milionów złotych, gdyby nie umowy lub gdyby nie zwolnienie podatkowe. Jak wiemy, wypłata dywidendy do podmiotu powiązanego w obrębie Unii Europejskiej, Europejskiego Obszaru Gospodarczego czy do Szwajcarii z Polski może pod pewnymi warunkami korzystać ze zwolnienia podatkowego, tak zwanego zwolnienia dywidendowego z artykułu 22 ust. 4 ustawy o CIT. No i w takim razie, skoro stosujemy to zwolnienie, to czy ta cecha byłaby spełniona? No i tutaj problem koncentruje się wokół tego, że takie zwolnienie dywidendowe ma również zastosowanie do płatności krajowych pomiędzy polską spółką córką a spółką matką, jeżeli oczywiście są spełnione szczegółowe przesłanki. I problem <laughs> dotyczy tego, czy również ta cecha ma zastosowanie do płatności krajowych, czyli krótko mówiąc, czy wypłata dywidendy o tej kwocie, no to będzie tam 25-26 milionów złotych, również pomiędzy polskimi spółkami, powodowałaby konieczność raportowania schematów podatkowych. No, intuicyjnie wydawałoby się, że te szczególne czy inne szczególne cechy rozpoznawcze dotyczą transakcji międzynarodowych, dotyczą transakcji wypłat transgranicznych i w takim wypadku jak wypłata krajowa dywidendy nie powinniśmy mieć obowiązku raportowania. No ale z tej cechy, z tego przepisu, który tutaj przywołałem, absolutnie takie ograniczenie nie wynika. Co więcej, za chwilę powiem o jeszcze jednej cesze rozpoznawczej, która odnosi się wprost do dochodów nierezydenta, co pozwalałoby na taką argumentację, że ograniczenie tej cechy dotyczącej 5 milionów złotych podatku wyłącznie do czynności, do płatności transgranicznych, sprawiałoby, że ta cecha dotycząca dochodów nierezydenta byłaby zbędna. Stąd też, mimo że wydaje się to mało racjonalne i nikomu tak naprawdę niepotrzebne do niczego, wydaje się, że taka dywidenda krajowa również powinna być raportowana. No i teraz ta druga cecha, o której przed chwilą wspomniałem, ona sprowadza się do tego, że sprawia, że uzgodnienie może być schematem podatkowym, gdy dochody nierezydenta wynikające z uzgodnienia przekraczają łącznie kwotę 25 milionów złotych, więc znów taki dość podobny próg w roku kalendarzowym, czy w ogóle, jeżeli mówimy o jakiejś jednorazowej transakcji. No i teraz mamy znów tego nierezydenta, który jest wspólnikiem polskiej spółki, może to być osoba fizyczna czy inna spółka. Jeżeli dochody tej spółki, również dochody z dywidend przekraczają tę kwotę, no to mamy obowiązek raportowania. No i teraz właśnie, jeżeli uznalibyśmy, że ta pierwsza cecha, o której mówiłem, dotyczy wyłącznie transakcji międzynarodowych, no to po co byłaby ta druga? Przecież ona również obejmuje takie zagraniczne, transgraniczne wypłaty dywidendy. Mamy jeszcze inną szczególną cechę rozpoznawczą, która mówi o tym, że ten sam dochód lub majątek korzysta z metod mających na celu unikanie podwójnego opodatkowania w więcej niż jednym państwie. I ta cecha nie jest ograniczona żadnym limitem kwotowym. O ile w przypadku pierwszej cechy, którą omówiliśmy, limit kwotowy dotyczy podatku w wysokości 5 milionów złotych, co jak się podzieli tę kwotę podatku przez naszą stawkę 19%, to mniej więcej otrzymujemy około 26 milionów złotych. Druga cecha wprost sprowadza się do kwoty dywidendy, w tym dywidendy, kwoty dochodu w wysokości 25 milionów złotych. No a ta trzecia cecha rozpoznawcza w ogóle nie ma żadnego limitu. No i teraz problem polega na tym, że takie dywidendy w ramach wspólnego systemu unijnego opodatkowania płatności dywidendowych pomiędzy spółkami różnych państw członkowskich Podlegają obowiązkowemu zwolnieniu z podatku u źródła. W tym przypadku, jeżeli mówimy o wypłacie dywidendy z Polski do innego państwa członkowskiego, no to mamy to zwolnienie z podatku źródła w Polsce. No i również państwo rezydencji stosuje tutaj metodę uniknięcia podwójnego opodatkowania, w tym przypadku podwójnego opodatkowania w sensie ekonomicznym. Może to być albo metoda zwolnienia, albo metoda kredytu podatkowego, ale jakaś tam metoda uniknięcia podwójnego opodatkowania jest. I jeżeli mamy w związku z tym zwolnienie podatkowe w Polsce i metodę unikania podwójnego opodatkowania w drugim państwie, no to przypadkiem czy nie jest tak, że ten sam dochód korzysta z metod mających na celu unikanie podwójnego opodatkowania w więcej niż jednym państwie, bo jeżeli tak, to mielibyśmy spełnioną tę cechę i uwaga, niezależnie od limitu, niezależnie od kwoty tej dywidendy, czyli nawet wypłata 1000 złotych dywidendy do innego państwa członkowskiego, podlegająca zwolnieniu w Polsce, podlegałaby raportowaniu. Co znów, gdyby czytać bardzo ściśle, literalnie ten przepis i tę cechę rozpoznawczą, no prowadziłoby to do absurdu i bardzo znacznego utrudnienia administracyjnego. Zwróćmy uwagę, że w przypadku schematów transgranicznych nie stosujemy tak zwanego kryterium kwalifikowanego korzystającego, które ogranicza raportowanie w przypadku mniejszych transakcji, czyli już wypłata nawet małej dywidendy przy małej spółce za granicę podlegałaby w takim przypadku raportowaniu schematu podatkowego. Moim zdaniem tu jednak tę cechę kojarzyłbym z umowami o unikaniu podwójnego opodatkowania i z takimi sytuacjami, kiedy no właśnie ten sam dochód korzysta z różnych metod, ale jednak unikanie podwójnego opodatkowania na podstawie umów, choć zdaję sobie sprawę, że wprost znów nie wynika to z tych przepisów, o których tutaj mówimy. No ale jest to jakaś droga do racjonalizowania tych obowiązków MDR. Schemat numer 2, 50% koszty uzyskania przychodów. I pierwsze pytanie, które się tutaj pojawia, jest takie, czy w ogóle zastosowanie 50% kosztów spełnia kryterium głównej korzyści. Przypomnę, że kryterium to jest kryterium związane z takimi schematami, w których jednak chodzi o osiągnięcie jakiejś korzyści podatkowej. To kryterium to sprowadza się, dotyczy takiej sytuacji, w której czy jest spełnione, kiedy podmiot działający rozsądnie i kierujący się celami innymi niż osiągnięcie korzyści podatkowej mógłby zasadnie wybrać inny sposób postępowania, z którym nie wiązałoby się osiągnięcie tej korzyści. No i ta korzyść podatkowa jest główną lub jedną z głównych korzyści, którą podmiot spodziewa się osiągnąć w związku z wykonaniem uzgodnienia. No i teraz pytanie jest takie, czy jeżeli ja decyduję się na skorzystanie z 50% kosztów uzyskania przychodów w odniesieniu do mojej aktywności zawodowej, na przykład umowy o pracę, czy umowy o dzieło, umowy zlecenia, to czy sam ten fakt sprawia, że wdrażam jakiś schemat podatkowy. Teraz moim zdaniem samo przyjęcie takiego rozliczenia absolutnie nie może spełniać kryterium głównej korzyści i jednocześnie być schematem podatkowym.
W tym kryterium głównej korzyści chodzi bowiem o to, czy my podejmujemy jakieś szczególne działania, żeby móc osiągnąć tę korzyść podatkową, czyli w tym przypadku, żeby móc korzystać z 50% kosztów uzyskania przychodów. Czy my kreujemy rzeczywistość, w której skorzystanie z tych kosztów jest możliwe? No i teraz, jeżeli my modyfikujemy umowy, modyfikujemy regulaminy, wprowadzamy szczególne zasady rozliczania i dokumentowania w ogóle czasu pracy pod przepisy, pod interpretacje indywidualne, czy pod interpretację ogólną na przykład, która tutaj w tym obszarze prawa podatkowego funkcjonuje, pod orzecznictwo, no to wtedy myślę, że ryzyko uznania, że jednak dokonujemy takich czynności, takich działań, których nie dokonywalibyśmy, gdybyśmy działali rozsądnie i nie kierowalibyśmy się celami takimi jak osiągnięcie korzyści podatkowej, to w takim przypadku, no tak, to ryzyko myślę, że tutaj byłoby istotne, no bo wyobraźmy sobie, że no nie mamy takiej formuły jak 50% koszty uzyskania przychodów, no to czy modyfikowalibyśmy te umowy i utrudnialibyśmy sobie te zasady rozliczeń, na przykład czasu pracy, co często ma miejsce? Na pewno nie. Pewno jest to robione przede wszystkim po to, żeby z 50% kosztów uzyskania przychodów skorzystać. Tutaj zwracam uwagę na kryterium kwalifikowanego korzystającego, bo czasem się myśli, że pracownik, podatnik nie jest kwalifikowanym korzystającym, jego przychody, jego majątek nie przekracza równowartości 10 milionów euro, no ale kwalifikowanym korzystającym, czy to kryterium należy odnieść również do płatnika. Czyli jeżeli pracodawca spełnia kryterium kwalifikowanego korzystającego, czy podmiot powiązany z pracodawcą, no to wtedy będziemy mieć do czynienia z raportowalnym schematem podatkowym, czy możemy mieć do czynienia. Zwracam też uwagę na schematy transgraniczne, tam w ogóle tego kryterium transgranicznego nie stosujemy. Schemat numer 3, tak zwane uproszczenia safe harbor w cenach transferowych. Chodzi tutaj o uzgodnienia, które wykorzystują wprowadzane jednostronnie w danym państwie uproszczenia w stosowaniu przepisów związanych z ustalaniem cen transferowych. Nie chodzi tutaj oczywiście, skoro mówię o wprowadzanych uproszczeniach jednostronnie, o uproszczenia, które wynikają bezpośrednio z wytycznych OECD w sprawie cen transferowych czy innych międzynarodowych regulacji. I nie chodzi tutaj o uproszczenia związane z obowiązkami dokumentacyjnymi, czyli takimi przepisami, które powodują, że nie musimy sporządzać dokumentacji. I samo w ogóle unikanie obowiązku dokumentowania, sporządzania dokumentacji cen transferowych nie będzie schematem podatkowym, z reguły nie będzie schematem podatkowym.
Mówimy tutaj o uniknięciu obowiązku ustalania cen, a nie uniknięciu obowiązku sporządzania dokumentacji cen transferowych. I w Polsce mamy dwa takie uproszczenia. Pierwsze dotyczy tak zwanych usług o niskiej wartości dodanej, ale ponieważ nie jest to uproszczenie jednostronne, tylko wynika z wytycznych OECD, to ono nie będzie sprawiało, że uzgodnienie stanie się schematem podatkowym. No ale drugie uproszczenie, które dotyczy oprocentowania pożyczek, kredytów czy obligacji, już tak. Jeżeli oczywiście spełnimy wszystkie warunki tego uproszczenia, no na przykład w szczególności pożyczka została udzielona na okres nie dłuższy niż 5 lat. Jeżeli ułożymy tak transakcję, że nie spełniamy przesłanek zastosowania tego uproszczenia Safe Harbor, no to oczywiście przesłanka sprawiająca, że taka pożyczka miałaby być schematem podatkowym, nie będzie spełniona, a sama umowa pożyczki nie będzie podlegała raportowaniu. Schemat numer 4, aport znaku towarowego. Ten schemat dotyczy takiej cechy rozpoznawczej, która związana jest z przeniesieniem praw do trudnych do wyceny wartości niematerialnych. I jeżeli takie trudne do wyceny, prawa do trudnych do wyceny wartości niematerialnych są przenoszone pomiędzy podmiotami powiązanymi, może dojść do powstania schematu podatkowego. Jedną z takich wartości niematerialnych może być właśnie znak towarowy, to może być na przykład patent, też to może być baza klientów, ale skupiłbym się tutaj na tym znaku towarowym. I teraz przeniesienie tego znaku towarowego może spełniać cechę rozpoznawczą. Zwracam uwagę, cechę rozpoznawczą, która jest niezależna znowu od osiągania jakiejkolwiek korzyści podatkowej. Niezależnie od sposobu, jakim przeniesiemy ten znak towarowy, czy to będzie aport, czy to będzie sprzedaż, czy to będzie darowizna, ale skupiłbym się już teraz wyłącznie na tym aporcie. Czym są te trudne do wyceny prawa, czy trudne do wyceny wartości niematerialne? Otóż są to takie prawa, takie wartości, które nie mają wiarygodnie określonej wartości porównywalnej oraz prognozy dotyczące przyszłych przepływów pieniężnych w odniesieniu do takiego na przykład znaku, czy spodziewanych przychodów z przenoszonych wartości, z przenoszonego znaku lub założenia stosowane przy wycenie takiego znaku są obarczone wysokim ryzykiem w momencie przenoszenia. Czyli ja to rozumiem w ten sposób, że jeżeli na moment na przykład aportu znaku towarowego do spółki dysponujemy wyceną takiego znaku, która jest rzetelna, oparta na solidnych podstawach, no to wtedy ten znak ma wiarygodnie określoną wartość porównywalną i cecha nie będzie spełniona, ale w innym przypadku istnieje ryzyko, że zwykły aport, zwykła sprzedaż znaku towarowego może stać się schematem podatkowym. No a co z aportem przedsiębiorstwa? Bardzo taka powszechna transakcja.
Tutaj stoimy na stanowisku, że pytanie jest takie, czy w tym aporcie przedsiębiorstwa ten znak towarowy odgrywa istotną rolę. Jeżeli nasze czynności nie są ukierunkowane na przeniesienie znaku, który stanowiłby istotną część przedsiębiorstwa, ta cecha nie powinna być spełniona, no bo wtedy niespecjalnie zależy nam tutaj na przeniesieniu znaku jako takiego, tylko całego przedsiębiorstwa, którego znak jest po prostu elementem, ale zdarzają się takie sytuacje, kiedy przenoszę przedsiębiorstwo, ale tak naprawdę przenoszę znak, bo w tym przedsiębiorstwie czy zorganizowanej części przedsiębiorstwa nie chodzi o nic innego, a o funkcjonowanie znaku towarowego. I wtedy znów nie mam wyceny, nie mam tej rzetelnej, solidnej wyceny, czy rzetelnej wyceny opartej na solidnych podstawach. Możemy mieć do czynienia z spełnieniem tej cechy rozpoznawczej. Schemat numer 5, tak zwane faktyczne restrukturyzacje, reorganizacje. Rozumiem przez to takie transakcje, czy trudno nawet powiedzieć o transakcjach, takie sytuacje, w których dochodzi do na przykład przeniesienia klientów z jednoosobowej działalności gospodarczej do spółki z o.o. i w ten sposób ja w cudzysłowie przekształcam swoją działalność do spółki z o.o. O jaką tutaj cechę się martwimy? Chodzi tutaj o cechę, która sprowadza się do, czy dotyczy przeniesienia funkcji, ryzyka czy aktywów pomiędzy podmiotami powiązanymi. Jeżeli roczny wynik podmiotu finansowy podmiotu przenoszącego przed odsetkami i opodatkowaniem, czyli EBIT, w trzyletnim okresie po tym przeniesieniu wyniósłby mniej niż 50% prognozowanego rocznego EBIT, gdyby nie dokonano przeniesienia. Czyli mamy sytuację, w którym ja przenoszę funkcję, czyli na przykład powierzam jakiś proces innemu podmiotowi, na przykład właśnie mojej spółce, przenoszę ryzyka, na przykład ze względu na ograniczenie odpowiedzialności kontraktowej eliminuję ryzyko w jednym podmiocie, a przenoszę je na drugi, no albo przenoszę aktywa, nieruchomość, czy na przykład właśnie bazę klientów i to przeniesienie następuje pomiędzy podmiotami powiązanymi. No i właśnie w wyniku przeniesienia spada mój roczny wynik finansowy w trzyletnim okresie. I to spada o więcej niż 50% w stosunku do takiego scenariusza, w którym do tego przeniesienia by tutaj nie doszło. I pytanie, zastanawialiśmy się nad tym, czemu służy w ogóle ta cecha. I wydaje nam się, że ta cecha służy identyfikacji właśnie takiego nietransakcyjnego przeniesienia zysków, aktywów, którego organy podatkowe nie widzą w cudzysłowie normalnie, tak jakby widziały na przykład przy aporcie czy przy sprzedaży przedsiębiorstwa. I właśnie to przeniesienie, takie w cudzysłowie przeniesienie działalności gospodarczej z jednoosobowej działalności do spółki z o.o., co jest często spotykaną sytuacją, może być przykładem na uzgodnienie, które właśnie spełniałoby tę cechę rozpoznawczą. Oczywiście znów przy założeniu, że mamy spełnione kryterium kwalifikowanego korzystającego, czyli mówimy o troszkę większych transakcjach, transakcjach krajowych, bo jeżeli mielibyśmy tutaj jakiś element transgraniczny, no to wtedy każda taka faktyczna reorganizacja, faktyczna restrukturyzacja mogłaby być schematem podatkowym. Schemat numer 6. Nabycie usługi od podmiotu powiązanego z raju podatkowego. Taki schemat dotyczy szczególnej cechy rozpoznawczej, która mówi o płatnościach transgranicznych podlegających zaliczeniu do kosztów uzyskania przychodów, dokonywanej pomiędzy podmiotami powiązanymi, gdy odbiorca płatności nie ma nigdzie miejsca siedziby, zamieszkania czy zarządu, albo ma siedzibę, miejsce zamieszkania czy zarząd w raju podatkowym albo w jurysdykcji niechętnej współpracy podatkowej. Więc jeszcze raz chodzi tutaj o płatności podlegające zaliczeniu do kosztów pomiędzy podmiotami powiązanymi. Dlatego mówimy o na przykład nabyciu usługi od podmiotu powiązanego z tego raju podatkowego. Takiej usługi, która stanowi koszt uzyskania przychodów, z tytułu której płatność podlega zaliczeniu do kosztów uzyskania przychodów, bo to już nie ma znaczenia, czy ja faktycznie zaliczę, czy nie zaliczę. Ważne, czy spełnione są obiektywne przesłanki. Tak jak na przykład dywidenda nie podlega zaliczeniu, więc ta przesłanka tutaj nie będzie spełniona w przypadku akurat wypłaty dywidendy. No, pewna wątpliwość, co jeżeli na przykład mamy takie płatności, które przekraczają określone limity EBITDA i na podstawie artykułu na przykład 15c czy 15e ustawy o CIT nie podlegają po wyczerpaniu limitu zaliczenia do kosztów. No raczej wtedy nie podlegałaby taka płatność pod raportowanie, taka usługa, no bo jednak nie podlega taka płatność zaliczeniu do kosztów uzyskania przychodów. No podobnie można sobie wyobrazić płatności gotówkowe powyżej 15 tysięcy złotych, które byłyby wyłączone z kosztów. No również nie podlegają zaliczeniu do kosztów, w związku z tym nie spełniona jest przesłanka raportowania. Wydaje się też, że tę przesłankę można byłoby, czy tę cechę można byłoby też ucywilizować w taki sposób, że jeżeli ja z gospodarczych, ekonomicznych przyczyn handluję z tym rajem podatkowym, z tym podmiotem powiązanym, no i ja właściwie nie mam wyboru, no bo tam właściwie ten podmiot jest i ja muszę nabyć usługę od tego podmiotu, to cecha nie powinna być spełniona. Raczej wiązalibyśmy spełnienie tej cechy z sytuacją, w której ja celowo transferuję moje środki do rajów podatkowych, więc tam, gdzie są gospodarczo uzasadnione przyczyny, że akurat ta usługa jest wykonywana w tym raju podatkowym, akurat tak się zdarzyło, że jest to raj podatkowy, to wtedy tej cechy, no, widziałbym duże argumenty za tym, poważne argumenty, żeby tej cechy wtedy nie identyfikować. No i wreszcie schemat numer 7, sprzedaż nieruchomości. Na koniec taka zwykła transakcja, powszechnie spotykana w obrocie, okazuje się, że też może być schematem podatkowym.
Oczywiście niezwykła sprzedaż. Z reguły powiedzielibyśmy, że kryterium głównej korzyści nie jest tutaj spełnione, niespełnione są inne cechy rozpoznawcze, no ale rozważmy pewne szczególne przypadki. W objaśnieniach podatkowych Ministerstwa Finansów pojawia się taki przykład, w którym to przykładzie sprzedaż nieruchomości bądź aport nieruchomości może być schematem podatkowym, jeżeli korzystniejsza byłby ten drugi wariant. Czasem jest tak, że zamiast aportu opłaca się bardziej sprzedać nieruchomość, czasem jest tak, że zamiast sprzedawać opłaca się bardziej wnieść nieruchomość aportem. I Ministerstwo Finansów uważa, że w takim przypadku możemy mieć do czynienia ze schematem podatkowym. Wydaje się jednak, że jest to niepoprawne rozumowanie, bo aport i sprzedaż prowadzą do zupełnie różnych, odmiennych skutków, już nawet nie tylko podatkowych, ale też prawnych. W przypadku chociażby sprzedaży mamy przepływ finansowy, w przypadku aportu nie mamy. W przypadku aportu zyskujemy udziały w spółce, angażujemy się kapitałowo w tę spółkę. W przypadku sprzedaży w ogóle nie musimy stawać się wspólnikiem w tej spółce, czy nawet jeżeli jesteśmy, nie zwiększamy swojego zaangażowania kapitałowego w tę spółkę. Więc są to zupełnie różne skutki prawne i biznesowe nawet. W związku z tym nie można ich porównywać, nie można powiedzieć, że rozsądnie działający podmiot, gdyby nie te korzyści podatkowe, to pewno zdecydowałby się na inny rodzaj transakcji. Ale ryzyko pozostaje w związku z tym, że w objaśnieniach taki przykład został podany. Mówiłem już o tych restrukturyzacjach, o tych faktycznych restrukturyzacjach, kiedy przenoszę składniki majątku i spada mi EBIT. W takim przypadku wydawałoby się, że potencjalnie również po przeniesieniu nieruchomości może ta cecha rozpoznawcza być spełniona. Tu pewne wątpliwości są związane z tym, że jednak ta transakcja jest widoczna dla organów podatkowych, a mówiliśmy o tym, że przede wszystkim identyfikowalibyśmy tę cechę przeniesienia aktywów, funkcji ryzyk z takimi sytuacjami, kiedy to przeniesienie jest tak jakby niewidoczne gołym okiem dla organów podatkowych. No i wreszcie wspomniana już cecha, która mówi o dochodach nierezydenta z tytułu wykonania uzgodnienia, jeśli przekraczają 25 milionów złotych. Od razu widać, że jeżeli kupujemy nieruchomość położoną w Polsce oczywiście od nierezydenta, co również się zdarza, no i ta cena sprzedaży przekracza 25 milionów złotych, to taka sprzedaż może być schematem podatkowym. Te przykłady nie wyczerpują wszystkich sytuacji, kiedy zbycie nieruchomości będzie schematem podatkowym, no ale to są takie trzy przypadki, w których najczęściej myślimy o tym, że uzgodnienie może być schematem. Jakie wnioski zatem płyną z tych przemyśleń? Schematy są wśród nas. One mogą się pojawić w najmniej oczekiwanym momencie i nawet takie pozornie niegroźne transakcje, jak wypłata dywidendy, mogą być po prostu schematem podatkowym. To jest w dużym stopniu absurd, no bo jednak schematy powinny być raportowane wtedy, Wtedy powinniśmy wymagać raportowania schematów, kiedy mamy do czynienia z jakimś zagrożeniem unikania opodatkowania, no ale tak już te przepisy póki co są sformułowane. Z drugiej strony dyskomfort w raportowaniu takich schematów pewno jest mniejszy, no bo i tak organy podatkowe doskonale oczywiście o tych transakcjach wiedzą, no ale oczywiście jest to niczemu nie służący, dotkliwy również czasowo obowiązek. No jednak zaraportowanie transakcji to jest dość sporo czasu pracy. Więcej o schematach w naszym kursie. Jeszcze raz zachęcam do zapoznania się z naszą propozycją. Dużo szczegółów znajdziesz na stronie kursu dostępnej pod linkiem zawartym w opisie do tego odcinka. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w kolejnej 50. odcinków podcastu Dzień Dobry Podatki. Jeśli w ogóle jesteś tutaj pierwszy raz, to serdecznie zachęcam do polubienia podcastu, do obserwowania w ulubionej aplikacji podcastowej, a także do zostawienia komentarza w mediach społecznościowych. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia.